Cześć, nazywam się Krzysztof Chojecki, jestem nauczycielem matematyki, jestem także youtuberem i zajmuję się tworzeniem filmów edukacyjnych takich jak ten. Tematem tej lekcji jest rozwiązywanie równań kwadratowych i dowiesz się z niej, w jaki sposób rozwiązuje się równania kwadratowe w zależności od jego współczynników. Zapraszam do wspólnej nauki. Zacznijmy od tego, co to w ogóle jest równanie kwadratowe. Równanie kwadratowe to równanie, które przedstawiamy w postaci a razy x do kwadratu dodać b razy x, to jest b, a nie sześć, o tym <laughs> warto pamiętać, jeszcze raz sobie to zapiszę, dodać c równa się zero, przy czym ten współczynnik a, który występuje przy x do kwadratu, musi być różny od zera, bo gdyby był zerem, to mielibyśmy zero razy x do kwadratu, więc ten element by nam zniknął i zostałoby nam bx dodać c, czyli równanie liniowe, a my chcemy zajmować się równaniami kwadratowymi. I często może zdarzyć się tak, że mamy do czynienia z jakimś bardzo skomplikowanym równaniem, które na pierwszy rzut oka nie jest równaniem kwadratowym, ale tak naprawdę nim jest. I aby stwierdzić, czy dane równanie jest równaniem kwadratowym, należy najpierw je uprościć. I pokażę Ci taki przykład. dwa x razy w nawiasie x do kwadratu dodać x, odjąć x równa się dwa x do potęgi trzeciej dodać x do kwadratu odjąć dwa. I zastanówmy się, czy to jest równanie kwadratowe. No, na pierwszy rzut oka możemy powiedzieć, że nie. Występuje tutaj trzecia potęga w tym elemencie. Mm, ale tak naprawdę okazuje się, że to jest równanie kwadratowe. Najpierw musimy sobie to równanie uprościć. Zanim rozwiążemy dowolne równanie, warto zapisać je w jak najprostszej postaci. No to przemnóżmy dwa x przez wyrażenie, które jest w tym nawiasie. dwa x razy x do kwadratu to jest dwa x do potęgi trzeciej. Do tego dodajemy dwa x razy x, czyli dwa x do kwadratu i przepisujemy minus x. Z prawej strony mamy dwa x do potęgi trzeciej, dodać x do kwadratu, odjąć dwa. I co możemy zrobić? Widzimy, że po lewej stronie znaku równości mamy dwa x do potęgi trzeciej i po prawej stronie mamy dwa x do potęgi trzeciej, więc możemy sobie uprościć te dwa elementy. Gdy zabierzemy ten element z każdej strony tego równania, To zostaną nam pozostałe. I przerzucam teraz x do kwadratu odjąć dwa na lewą stronę ze zmienionym znakiem. Mamy tutaj dwa x do kwadratu odjąć x. Przerzucam x do kwadratu na lewą stronę ze zmienionym znakiem, czyli mamy minus x do kwadratu, a minus dwa przerzucam na lewą stronę też ze, ze zmienionym znakiem i mamy plus dwa. I po prawej stronie zostaje nam zero. dwa x do kwadratu odjąć x do kwadratu to x do kwadratu. Przepisujemy minus x, bo tego z niczym już nie uprościmy. I do tego jeszcze dodajemy dwa. I zobacz, co tutaj mamy. Czy to jest podobne do tego, co znajduje się w tym miejscu? Owszem, mamy x z drugą potęgą, mamy x z pierwszą potęgą i mamy liczbę, przy której nie ma x. Taka postać jest postacią równania kwadratowego. I wypiszmy sobie współczynniki tego równania kwadratowego. Współczynnik a to jest liczba, yy, przez którą mnożymy x do kwadratu. Ile tu mamy x-ów z drugą potęgą? Mamy jednego takiego x, czyli współczynnik a tego równania wynosi jeden. Teraz co mamy przy x? Minus. To oznacza, że x mnożymy przez minus jeden, czyli współczynnik b to minus jeden. A c to jest liczba, przy której nie ma x. Tutaj liczbą, przy której nie ma x, jest plus dwa, czyli dwa, więc współczynnik c wynosi dwa. I skoro wiemy już, co to jest równanie kwadratowe, jak sprawdzić, czy takie skomplikowane równanie jest równaniem kwadratowym, i jak wypisać współczynniki tego równania kwadratowego, to teraz przejdziemy już do rozwiązywania tych równań kwadratowych w zależności od tego właśnie, jakie będą te współczynniki równania kwadratowego a, b i c. Teraz pokażę Ci, jak rozwiązywać równania kwadratowe, w których współczynnik c wynosi zero. Współczynnik c to jest ten współczynnik, przy którym nie ma x. I to jest przykład takiego równania, w którym współczynnik c wynosi zero. Ile wynosi współczynnik a? Współczynnik a to jest liczba, przez którą mnożę x do kwadratu, czyli w tym przypadku współczynnik a wynosi dwa. Współczynnik b to jest liczba, którą mnożę przez x, czyli w tym przypadku tym współczynnikiem jest liczba osiem. A nie mamy po lewej stronie tego równania liczby, przy której nie ma x. Więc to jest przykład równania, gdzie współczynnik c wynosi zero.
Przy tego typu równaniach kwadratowych postępujemy w następujący sposób. Zawsze wyłączamy wspólny czynnik przed nawias i takim wspólnym czynnikiem zawsze będzie x z pierwszą potęgą. Więc zapisuję x, otwieram nawias i zastanawiam się, przez co muszę przemnożyć x, aby otrzymać dwa x do kwadratu. Przez dwa x. Teraz zastanawiam się, przez co muszę, muszę przemnożyć x, aby otrzymać osiem x. Przez osiem, czyli w nawiasie mam dwa x dodać osiem. Zamykam nawias i to przyrównuję do zera. I zobacz, co tutaj mamy. Mamy x razy w nawiasie dwa x dodać osiem. I ta sytuacja jest analogiczna do tej, w której mnożymy przez siebie dwie liczby. Kiedy iloczyn dwóch czynników będzie zerem? Wtedy, kiedy albo jeden będzie zerem, ten pierwszy a, czyli kiedy a będzie zerem, lub kiedy b będzie zerem. cztery razy zero to zero, a zero razy osiem to też zero. I z tego mm, korzystamy właśnie do rozwiązywania, do rozwiązania tego równania. Pierwszym czynnikiem w tym mnożeniu jest x, czyli to wyrażenie z lewej strony przyjmie wartość zero, gdy x będzie zerem. I teraz przyrównujemy drugi czynnik do zera, czyli dwa x dodać osiem i rozwiązujemy takie równanie, które jest niczym innym jak równaniem liniowym. A jak rozwiązujemy równanie liniowe? Przerzucamy osiem na prawą stronę ze zmienionym znakiem i otrzymujemy dwa x równa się minus osiem i dzielimy to równanie obustronnie przez liczbę, która występuje przy x, czyli przez dwa i wychodzi nam, że x równa się minus cztery. Zmażę sobie to, bo to już jest niepotrzebne. Czyli otrzymaliśmy dwie liczby, zero i minus cztery. Jeżeli do tego wyrażenia w miejsce x wstawimy zero, to otrzymamy zero. dwa razy zero do kwadratu. E, dodać osiem razy zero, da nam zero dodać zero, czyli zero. A gdy wstawimy minus cztery za x, to co otrzymamy? E, może sobie tutaj to zapiszę. dwa razy minus cztery do kwadratu dodać osiem razy minus cztery. Minus cztery do kwadratu to inaczej minus cztery razy minus cztery, co daje nam szesnaście, razy dwa to jest trzydzieści dwa. Do tego dodajemy osiem razy minus cztery, czyli mamy minus trzydzieści dwa, więc mamy zero. I sprawdziliśmy, czy te dwie liczby rzeczywiście są rozwiązaniem tego równania i wychodzi nam, że są, więc na końcu możemy podać odpowiedź.
Pierwszym rozwiązaniem jest liczba zero, a drugim rozwiązaniem jest liczba minus cztery. Gotowe. Przejdźmy do kolejnego przykładu. Teraz rozwiążemy nieco szybciej taki przykład. pięć x do kwadratu odjąć dziesięć x równa się zero. I mam taki pomysł. Zatrzymaj film, spróbuj rozwiązać to równanie. To jest analogiczne równanie do poprzedniego. Po rozwiązaniu włącz film i sprawdź, czy Twoje rozwiązanie jest, ma takie same wyniki jak moje. Widzimy tutaj, że mamy pięć x do kwadratu, czyli nasz współczynnik a wynosi pięć. Mamy tutaj minus dziesięć x, czyli współczynnik b to jest ta liczba, yy, przez którą mnożymy x, to jest dziesięć. A czy mamy tutaj liczbę, przy której nie ma x? No nie mamy, czyli ten współczynnik c wynosi zero. W takiej sytuacji wyłączamy wspólny czynnik przed nawias. Tym wspólnym e, czynnikiem zawsze będzie x, ale możemy tutaj też zauważyć, że wspólnym czynnikiem może być też pięć x. Nie ma znaczenia, jaką drogę wybierzemy. Ja zawsze wyciągam e, x, bo to działa do każdego równania kwadratowego, w którym c wynosi zero. Przez to musimy pomnożyć x, bo otrzymać pięć x do kwadratu przez pięć x. Przez to musimy pomnożyć x, bo otrzymać minus dziesięć x przez minus dziesięć i to przyrównujemy do zera. Mamy tutaj iloczyn dwóch czynników. Kiedy iloczyn dwóch czynników będzie zerem? Kiedy pierwszy czynnik będzie zerem lub kiedy drugi czynnik będzie zerem, a ten drugi czynnik to pięć x minus dziesięć i to przyrównujemy do zera. I rozwiązujemy takie równanie liniowe. Przerzucamy minus dziesięć na prawą stronę ze zmienionym znakiem i mamy pięć x równa się dziesięć. I teraz dzielimy to równanie obustronnie przez pięć i wychodzi nam, że x wynosi dziesięć podzielić przez pięć to dwa. Więc pierwszym rozwiązaniem tego równania jest liczba zero, więc zapiszę tutaj indeks dolny przy x jeden, a drugim rozwiązaniem tego równania jest liczba dwa. Gotowe. Mam nadzieję, że Twój wynik jest taki sam jak mój. Przejdźmy dalej. Teraz pokażę Ci, jak rozwiązywać równania kwadratowe, w których współczynnik b jest zerem. I e, który to jest współczynnik b? Współczynnik b to jest e, ta liczba, przez którą mnożymy x z pierwszą potęgą. I spójrz na taki przykład równania. dwa x do kwadratu odjąć osiem równa się zero.
Ile, jaki jest współczynnik a? Współczynnik a to jest liczba, przez którą mnożymy x do kwadratu i x do kwadratu tutaj mnożymy przez dwa, więc współczynnik a wynosi dwa. Współczynnik b. Czy mamy w tym po lewej stronie tego równania x z pierwszą potęgą? No nie mamy, czyli współczynnik b wynosi zero. Ja sobie tutaj to zapiszę. Ten nasz współczynnik b w tym przypadku jest zerem. Współczynnik a wynosi dwa. A ile wynosi współczynnik c? Współczynnik c to jest ta liczba, przy której nie ma żadnego x-a i widzimy, że tutaj współczynnik c to minus osiem. Ten minus należy do tej liczby, więc ten współczynnik c to jest ta liczba też z tym minusem, warto o tym pamiętać. I mamy współczynnik c to jest minus osiem. Pozwoliłem sobie już nie zapisywać tego kolorkami, bo wydłużyłoby to film, a ja też cenię wasz czas. I jak rozwiązywać takie równania, w których współczynnik b jest zerem? Postępujemy według takiego schematu. Przerzucamy nasz współczynnik c na prawą stronę ze zmienionym znakiem. To jest pierwszy krok. I co otrzymujemy? dwa x do kwadratu równa się i z prawej strony otrzymamy osiem. Co teraz robimy? Doprowadzamy to równanie do takiej postaci, aby po lewej stronie był jeden x do kwadratu. Czyli to równanie dzielimy obustronnie przez dwa. dwa x kwadrat podzielić przez dwa to x do kwadratu. I co mamy z prawej strony? osiem podzielić przez dwa, czyli cztery. I, i tutaj już zastanawiamy się, jaką liczbę należy podnieść do potęgi drugiej, aby otrzymać cztery. Czyli jaką liczbę należy przemnożyć przez siebie dwukrotnie, aby otrzymać cztery. Z doświadczenia wiem, że uczniowie od razu podają, że to jest liczba dwa. Bardzo dobrze. X równa się dwa. Ale, czyli o, tutaj strzałeczkę taką narysuję, ale istnieje jeszcze jedna liczba, która podniesiona do potęgi drugiej daje nam cztery. To jest minus dwa i o tym bardzo często uczniowie zapominają. Minus dwa do kwadratu to inaczej minus dwa razy minus dwa, czyli cztery. X do kwadratu, x do kwadratu równa się cztery ma dwa rozwiązania. Pierwsze to jest dwa i drugie to minus dwa. I te dwie liczby są e, rozwiązaniem tego równania. Więc możemy zapisać odpowiedź. X jeden równa się dwa i x dwa równa się minus dwa. Gotowe. W następnym przykładzie dalej będziemy eksplorować równania, w których współczynnik b wynosi zero i obiecuję, że dojdziemy do pewnych ciekawych wniosków.
Teraz rozwiążemy sobie takie równanie. dwa x do kwadratu dodać osiem równa się zero. Wypiszmy najpierw współczynniki tego równania. Współczynnik a to jest liczba, którą mnożymy przez x do kwadratu. W tym przypadku jest to dwa. Współczynnik b. Współczynnik b to jest liczba, yy, przez którą mnożymy x z pierwszą potęgą. Czy tu mamy x z pierwszą potęgą? No nie, czyli współczynnik b wynosi zero. A ile, ile wynosi współczynnik c? To jest ta liczba, przy której nie ma x, więc w tym przypadku to jest osiem. Kiedy współczynnik b jest zerem, rozwiązujemy takie y, równanie y, kwadratowe y, w następujący sposób. I mówiłem to już przy poprzednim przykładzie. Przerzucamy współczynnik c na prawą stronę ze zmienionym znakiem. Czyli przepisuję dwa x do kwadratu i z prawej strony co otrzymam? Przerzucam osiem ze zmienionym znakiem, czyli mam minus osiem. W kolejnym kroku dzielę to równanie obustronnie przez liczbę, która znajduje się przy x do kwadratu, czyli przez dwa. Z lewej strony zostaje x do kwadratu, a z prawej strony zostaje nam ile? Minus cztery. I tutaj dochodzimy do tego ciekawego wniosku. Zawsze na tym etapie, gdy mamy jeden x do kwadratu równa się jakaś liczba, zastanawiamy się, czy istnieje taka liczba, która podniesiona do kwadratu da nam minus cztery. Jak myślisz, istnieje czy nie? Uczniowie często podają, że tą liczbą jest minus dwa, ale minus dwa do kwadratu to nie jest minus cztery, tylko cztery, bo minus dwa razy minus dwa to cztery. Więc to równanie x do kwadratu równa się minus cztery w zbiorze liczb rzeczywistych nie ma mm, rozwiązań, więc zapisujemy. Generalnie, skoro to równanie nie ma rozwiązań, a to jest inna postać tego równania, to to równanie też nie ma rozwiązań, więc piszemy odpowiedź. Brak rozwiązań. Jeszcze dopowiem, że równanie, które nie ma rozwiązań, nazywa się równaniem sprzecznym i to jest równanie sprzeczne. Przejdźmy zatem do kolejnego przykładu. Teraz zajmiemy się takim przykładem. Minus trzy x do kwadratu dodać piętnaście równa się zero. Ja zawsze rekomenduję, aby rozwiązywanie równań kwadratowych rozpoczynać od wypisywania współczynników. Współczynnik a to minus trzy, współczynnik b to ta liczba, przez którą mnożymy x z pierwszą potęgą. Nie mamy tutaj x z pierwszą potęgą, więc współczynnik b to zero, a współczynnik c to liczba, przy której nie ma x, czyli w tym przypadku to jest piętnaście. Jak postępujemy w tego typu mm, równaniach kwadratowych, gdzie współczynnik b jest zerem? Postępujemy według takiego schematu. Raz jeszcze go przypominam. Przerzucamy liczbę na prawą stronę ze zmienionym znakiem. Otrzymamy minus trzy x do kwadratu odjąć, yy, równa się, przepraszam, o yy, minus piętnaście. W kolejnym kroku dzielimy równanie obustronnie przez liczbę, która znajduje się przy x do kwadratu, czyli w tym przypadku przez minus trzy. Z lewej strony zostanie nam x do kwadratu, a z prawej strony pięć. I teraz zastanawiamy się, jaka liczba podniesiona do kwadratu da nam pięć. Czy jesteś w stanie podać, jaka to liczba? W tym przypadku nie jest to takie oczywiste i tu musimy się cofnąć do wiedzy na temat potęg i pierwiastków. Zobacz, to jest przypomnienie. Ile to jest pierwiastek kwadratowy z trzech do kwadratu? Jeżeli pierwiastek z trzech podnosimy do kwadratu, to jest to nic innego jak pierwiastek z trzech razy pierwiastek z trzech. Jeżeli mnożymy mm, przez siebie dwa pierwiastki tego samego stopnia, to możemy to zapisać jako jeden pierwiastek z iloczynu tych liczb podpierwiastkowych, które mamy tutaj, czyli mamy trzy razy trzy, to daje nam pierwiastek z dziewięciu, a pierwiastek z dziewięciu to ile? To trzy. I teraz e, przypominamy sobie, że jeżeli wykładnik potęgi, do której podnosimy pierwiastek, jest taki sam jak stopień pierwiastka, to zapisujemy liczbę, która znajduje się pod pierwiastkiem. Widzimy, że tu pod pierwiastkiem jest trzy i właśnie pierwiastek z trzech do kwadratu to trzy. Czyli jaka liczba podniesiona do kwadratu da nam pięć? Taką liczbą jest pierwiastek z pięciu, bo pierwiastek z pięciu do kwadratu to pięć. Ale istnieje jeszcze jedna taka liczba, która podniesiona do kwadratu daje nam pięć. Tą liczbą jest minus pierwiastek z pięciu. Dlaczego? Jeżeli minus pierwiastek z pięciu podniesiemy do kwadratu, to co otrzymamy? Minus pierwiastek z pięciu razy minus pierwiastek z pięciu. Iloczyn dwóch liczb ujemnych to liczba dodatnia, czyli to jest to samo co pierwiastek z pięciu razy pierwiastek z pięciu, a pierwiastek z pięciu razy pierwiastek z pięciu to inaczej pierwiastek z dwudziestu pięciu, a to wynosi pięć. I tutaj pokazałem, że minus pierwiastek z pięciu do kwadratu daje nam pięć. Więc to równanie ma dwa rozwiązania. Pierwsze to pierwiastek z pięciu, a drugie to minus pierwiastek z pięciu. Gotowe.
To już ostatni przykład w tej lekcji. Minus trzy x do kwadratu dodać cztery równa się zero. I mam pewną propozycję. Zatrzymaj film i spróbuj samodzielnie rozwiązać to zadanie. Następnie włącz film z powrotem i zobacz, czy Twoje rozwiązania są takie same jak moje. Do dzieła. Od czego zaczynamy, rozwiązując równanie kwadratowe? Od wypisywania współczynników. Współczynnik A to minus trzy, współczynnik B to zero, a współczynnik C to cztery. Widzimy, że współczynnik B to zero. Co robimy w takiej um, sytuacji? Przerzucamy współczynnik C, czyli liczbę, przy której nie ma x, na prawą stronę ze zmienionym znakiem. Następnie dzielimy równanie obustronnie przez liczbę, która jest mnożona przez x do kwadratu, czyli w tym przypadku to liczba minus trzy i otrzymujemy x do kwadratu równa się minus cztery podzielić przez minus trzy. Iloraz dwóch liczb ujemnych jest liczbą dodatnią, więc minus cztery podzielić przez minus trzy to jest to samo co cztery trzecie. Teraz zastanawiamy się, jaka liczba podniesiona do kwadratu to cztery trzecie. Jeżeli nie jesteśmy w stanie podać takiej liczby, to możemy skorzystać z pierwiastków. Pierwszym rozwiązaniem tego równania jest pierwiastek kwadratowy z czterech trzecich, a drugim, e, drugie rozwiązanie jest niemalże identyczne, ma tylko przeciwny znak i jest to minus pierwiastek z czterech trzecich. To jak? Masz takie e, same wyniki jak ja? Mam nadzieję, że tak, a jeśli nie, e, to też się nic nie stało. Rekomenduję obejrzenie filmu raz jeszcze. Ja bardzo często uczyłem się różnych rzeczy z YouTube'a i czasami zdarzało się tak, że nie wszystko rozumiałem po pierwszym obejrzeniu, więc mam nadzieję, że ponowne będzie pomocne. I to było tyle, to było na tyle, jeśli chodzi o zadania w tej lekcji. Przyszła pora na podsumowanie sobie wiedzy zdobytej z tej lekcji. Równanie kwadratowe to jest równanie, które po wykonaniu wszystkich uproszczeń przyjmuje postać a razy x do kwadratu, dodać b razy x, dodać c równa się zero. Liczby a, b i c to są współczynniki równania kwadratowego i takie równania kwadratowe rozwiązuje się w zależności od tego, jakie wartości przyjmują te współczynniki. Należy pamiętać o tym, że współczynnik a zawsze jest różny od zera. I w tej lekcji pokazałem Ci, jak rozwiązuje się równania kwadratowe, kwadratowe w zależności od tego, gdy współczynnik b jest zerem i w zależności od tego, gdy współczynnik c jest zerem. I warto też pamiętać o tym, że równanie kwadratowe może mieć dwa rozwiązania lub jedno rozwiązanie lub zero rozwiązań. Chciałbym Cię zaprosić do obejrzenia kolejnej lekcji, w której będę wyjaśniał, jak rozwiązuje się równania kwadratowe, w których wszystkie trzy współczynniki a, b i c są różne od zera. Pewnie słyszałeś, czy też słyszałaś o delcie i tam właśnie będziemy wykorzystywać deltę. Zapraszam do wspólnej nauki.